Cześć, tu Kacper Zalsman, Grill Bastards. Dzisiaj kolejny odcinek o stekach. Świeca. Hanger steak. Stek, o którym dzisiaj Wam opowiem, to świeca, zwana z angielska hanger steak. Podobno była też nazywana butcher's steak, bo jest to taki kawałek, który rzeźnicy zabierali do domu, ze względu na to, że jest tani i mało okazały. To mięsień, w którym podwieszone są nerki głęboko w ciele krowy. Nie jest to bardzo popularne cięcie. Cenowo też wychodzi dużo lepiej niż wszystkie polędwice, ribaje i rostbefy, ale powiem szczerze, dla mnie jest to jedno z ciekawszych cięć w ogóle, jakie można w krowie znaleźć. Musimy odrobinę rzeźnickiej roboty tutaj włożyć w tego steka, bo tą błonę, którą widzicie tu w środku, musimy wyciąć. I tak naprawdę to wszystko. Zabieram się za robotę. Potrzebujemy dobry, ostry nóż. Pamiętajcie o tym, że ta błona biegnie tak trochę skośnie tutaj, więc nóż też musimy w pewnym sensie skośnie trzymać i delikatnie nacinamy po prostu wzdłuż tej błony, stopniowo oddzielając jeden mięsień od drugiego. Oba te mięśnie się nadadzą do grillowania oczywiście. Ta błona jest bardzo, bardzo twarda. Gwarantuję Wam, że nie dacie rady jej pogryźć, a po zgrillowaniu jest o wiele trudniej ją wyciąć z tego mięsa, więc lepiej sobie takie steki przygotować wcześniej. Sami widzicie, że to nie jest wielki problem. Hanger, słuchajcie, no dla niektórych jest to taka trochę polędwica, bo to jest mięsień, który bardzo mało pracuje. Właśnie przez tą bliskość do podrobów hanger potrafi mieć trochę podrobowy smak, taki wątróbkowy niektórzy mówią. Więc jak ktoś nie lubi wątróbki, no to myślę, że to nie jest raczej cięcie dla Was. Jest przy tym potrafi być bardzo delikatny, tylko że jednak to jest jedno z tych cięć, którego nie możemy przeciągnąć, bo będzie po prostu twarde. Więc hanger to jest taki steczek, że po prostu lewo, prawo, może tam minuta, dwie jeszcze w pośredniej temperaturze, ale tak naprawdę to powinno być wszystko. Zobaczcie, tutaj jednego hangera już odciąłem. To będzie bardzo szybka akcja. Tutaj jeszcze są takie błony. Te błony też możemy ściąć. To będzie twarde po zgrillowaniu, tego się możemy pozbyć. Ale tak naprawdę to jest hanger już gotowy. Francuzi czasami nacinają go jeszcze tutaj tak wzdłuż i otwierają jak takiego butterfly'a. Nazywają to onglet. Możemy jednego steka tak zrobić. Natnę go w taki sposób. Natomiast ja, mówiąc szczerze, lubię go po prostu wrzucić w całości, dlatego że cała ta struktura pozostanie no taka trochę półsurowa, twardawa. Na pewno mi nie przeleci. I jeszcze z drugiego kawałka wycinam żyłę.
To jest ta żyła. Możecie sobie sprawdzić, że nie jestem w stanie nic z nią zrobić. To jest na wywar dobre. Ewentualnie tutaj jeszcze możemy zeskrobać takiego tatara. Zawsze sobie lubię sprawdzić w ten sposób jakość hangerka. To jest w ogóle świetne też na tatara świeca. Spróbujcie tego. To na wywar. A to jest druga część hangera. Jeszcze tutaj trochę błony zetnę. To nie jest najpiękniejszy stek świata, ale uwierzcie mi, smak jest naprawdę bardzo bogaty. Więc tego hangera sobie ciachnę na dwa kawałki, bo widzicie, ten jest grubszy od tego. I takie trzy kawałeczki. Trochę oleju, sól, pieprz i lecimy na grill. Grill oczywiście stekowo. Trzy palniki w Genesisie rozpalone na maksa. Ten jest wyłączony i tak jak mówiłem, szybka akcja lewo-prawo. Tutaj dosłownie 2-3 minuty, więc ja nawet nie będę wbijał termometrów tego steka. Zaczynamy. Ludzie mnie często pytają o tego hangera, ale to rzeźnik będzie miał? Tak, to się świeca nazywa. Po prostu świeca. Rzeźnicy powinni wiedzieć, co to jest. Przewracamy na drugą stronę. To jest dobre cięcie, naprawdę. Zobaczcie, tak to wygląda. Czekaj. To jest onglet, czyli ten stek rozcięty na butterfly'a. To praktycznie, to jest już gotowe. Tak, zdejmuję to. Natomiast te dwa steczki, one są trochę grubsze. Możemy im jeszcze dać 2 minuty tutaj w temperaturze pośredniej. Niech sobie dochodzą. Mówię, nawet nie wbijam termometrów hangera. On im bardziej surowy, tym lepiej. Zdejmuję te steki. Chwila oczywiście odpoczywania i kroimy.
Kroimy hangera. Co jest istotne, zwróćcie uwagę, że te włókna biegną skośnie, więc jego naprawdę trzeba pokroić w poprzek włókien, bo potem nikt tego nie pogryzie. Więc tego onglet sobie tak tutaj ciachnę i w poprzek włókien kroję na małe kawałeczki. Natomiast tego steka też widzę, że one biegną skośnie, te włókna. Skośnie, więc je sobie kroję w poprzek. Widzicie, on jest zupełnie czerwony w środku. Taki ma być hanger steak. Surowawy. Dobra. Oczywiście trochę soli, trochę pieprzu. Powiem Wam szczerze, to jest jedno z moich ulubionych cięć. Głównie ze względu na to, że jest dobre, ale też dlatego, że jest po prostu tanie. Cena hangera to 1/4 ceny polędwicy. Przepyszne. Naprawdę. Spróbujcie tego w domu koniecznie. Cześć. To jemy czy nie jemy?